Dzisiaj mamy niespodziankę od rana. Całkiem niespodziewanie oszczeniła nam się Smutka, co cały czas podejrzewaliśmy, że ona jest już po szczeniakach, a tu dzisiaj mamy 5 szczeniaczków do tej pory, ale to chyba jeszcze nie będzie koniec. Zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. I tak szczęśliwie się dzisiaj zdarzyło, że prawie na narodziny przyjechała telewizja Sanok i prosimy ich, aby telewizja Sanok była mamą chrzestną dla tych szczeniaczków. I apelujemy do ludzi, żeby się zastanowili, może ktoś zechce szczeniaka. Będą to pieski małej rasy, kundelki, ale na pewno będą słodkie i spokojne, tak jak ich mama. Mama jeszcze jest bardzo smutna, bo już teraz wiemy, dlaczego jest taka smutna. Jeżeli została wyrzucona szczenna suka, to po prostu był to dla niej dramat. Apelujemy o to, że można za jakieś 3 tygodnie przyjechać tutaj do nas, pooglądać pieski, zapoznać się z nimi i może ktoś z Państwa zdecyduje się i te psiaki dostaną dobry, fajny dom. Tylko apelujemy, pies to nie jest zabawka, to jest zobowiązanie na 10-15 lat życia i to trzeba naprawdę traktować poważnie.